Bardzo ciekawą i taką autorefleksyjną jest osobą, bo ja trochę pogłębiałam to, co Ola zaczęła, te obszary, które Ola zaczęła eksplorować z pacjentem na temat żywienia i tego, gdzie stricte zaczęły się problemy i co jest największą trudnością albo co widzi jako przyczynę. No i on jest bardzo świadomy, jakby jak omówiliśmy jego typowe posiłki, to znaczy jak przedstawił i zapytany, gdzie myślisz, że pojawił się problem, co było tym największym problemem, no to taki wygodny styl życia, że on po prostu siadł i właśnie też bardzo często do tej tęsknoty za sportem wracał, ale też taka wygoda, że jakby po prostu kiedy skończył edukację, zaczął pracować, zaczął żywić się szybko, totalnie mniej uważnie, no właśnie, przemieszczać się autem i szereg takich drobiazgów, które no, doprowadziły go do tego miejsca, w którym jest.